I tak się odwróciłem. I zobaczyłem to zniszczenie mienia samochodu. Jednego i drugiego. I zniszczenie domu mieszkalnego. Zobaczcie. Lasu nie będę machać, żeby było widać i tak dalej. Blacha to to stara blacha, to mogli lać po blacie tej. Ale po szalówce, broń Boże, dom i po samochodzie. Maska zniszczona, zniszczone drzwi, wszystko zniszczone jest. Dach i wszystko zniszczone. Widać woreczki, jak leżą. O, po farbie wszystko widać. I szanowni Państwo, kochani moi, jakie kochani? Wy jesteście bandyci, łotry. Łotry, bandyci. A zwłaszcza narkoman Wojciech Suchodolski, e, który wącha i jest złapany na gorącym uczynku. Nie ja nagrałem, tylko widz Pato T V. I dziękuję jemu, że on nagrał z całego serca. Zobaczcie, ile w lesie, ile nazbierałem.
sześćdziesiąt litrów.
sześćdziesiąt litrów rozpuszczalnika.
Pokaż, co jest w środku, bo może nie wiedzą.
No. Rozchyl tą, tą.
I tam jest reklamówki, wszystko. I dzisiaj złożyłem za zniszczenie mienia. Aha, jeszcze poproszę tutaj, bo jeszcze dom też zniszczony od ulicy.
Live robisz?
Od ulicy zniszczony dom. Chodźcie, chodźcie.
Idź, ja się nie będę.
Chodźcie. Jak wszędzie od, obmurek, szalóweczka pochlapana tu, pochlapane tą samą farbą. I tak to robią, robi Warmianin, Podlasianin, przepraszam, Podlasianin, który, który
Złoczyńcy.
Męczennik, Krzysiek.
Tak jak ty powiedziałeś, no trudno się mówi. Trudno się mówi, Podlasianie chcą położyć do ziemi i tak dalej, że zobaczyli, że ja Biuro Interwencji Obywatelskich prowadzę, to chcą mnie zniszczyć, zdewastować całkowicie moją posiadłość, zabrać i tak dalej. Chcą wykończyć mnie.
Idź, idź.
Chcą wykończyć, chodźcie tu. Chodźcie tu. Chcą wykończyć mnie. Z tego powodu, a zwłaszcza major Wojciech S., który naprawdę wziął się za mnie, że powiedział na moje urodziny, na moje urodziny powiedział, żeby ja zdechł. Tak, majorze. A kto życzy komuś śmierć, może śmierć się odwrócić. Może śmierć się odwrócić dla ciebie. Już uciekasz, boisz się złapania. Wiesz za co, że wą od wielu już lat i będziesz złapany. Będziesz złapany, będziesz osadzony w Houston na leczeniu i tak dalej. A za zniszczenie mienia zapłacisz, albo twoje koleżki zapłacą.
A co teraz będzie z majorem?
Pojedzie do Houston, bo już policja będzie jego poszukiwać <coughs> od dzisiaj i pojedzie do Houston. Pojedzie do Houston, a Houston to wiadomo co to jest. Nie będę wam tłumaczyć, bo chłopaki wiecie.
Choroszcz, choroszcz.
Chorosz to jest.
Choroszcz Boża.
Proszę?
Choroszcz Boża.
Tak. Tam będzie siedzieć dłuższy czas, z tego powodu, że, że musi odzwyczaić się do wąchania rozpuszczalnika i będzie człowiekiem innym.
Wiesz, weź Krzysiu łyczkę, bo ci w buzi zaschło.
Jak ogórek?
E, proszę się poczęstować.
Nie, ja to dziękuję.
Ja też nie, ja nie lubię ogórków.
E, dobrze.
Krzysiu, jak ciebie nie było, to tutaj podjeżdżał łoś z panem niemieckim.
Łoś podjeżdżał, tak?
No.
No, był, był.
Jakim samochodem?
Białym.
Eee, białym busem.
No.
Wiem, bo ten człowiek też jest zgłoszony, też może być zamieszany razem, bo on, major, Łoś mogą współpracować i jeszcze jeden człowiek, który wczoraj się pogodziłem. Nie chcę, nie chcę wymienić na razie, bo podałem mu rękę, to nie chcę tego człowieka wymienić.
To jaki człowiek?
Zobaczymy,
A, czyli uważasz, że oni trzymają razem, tak?
że one trzymają sztamę. A wiesz, co to sztama?
Wiem.
Zgoda.
Nie muszę tłumaczyć. Jak powiedziałem sztamę, to wiadomo, co to.
No.
I powiem tak, zgłosiłem gdzieś na policję znowu. Zaraz będzie policjantka czy policjant przyjadą z komisariatu na oględziny. Będą wszystko robić i tak dalej. I na razie tyle. Dziękuję bardzo.